Tak?
No.
No myślę, że cel, jaki był, powrót do trzeciej ligi, nie zrealizowany został przez zespół Włocłavii. Na to złożyło się no, wiele przyczyn. Myślę, że pierwszym takim podstawowym to zwycięski mecz z Radziejowem, który się skończył, wygrywamy 5-0. Walkover 0-3 miał bardzo istotny wpływ na psychikę, na postawę w następnym meczu w Łabiszynie, który przegraliśmy. I tak za nami troszeczkę to się ciągnęło. Zespół Włocłavii jest zespołem bardzo młodym i no, psychika, powiedzmy, że siadła. Po jakimś tam okresie czasu znów włączyliśmy się do grania, no ale skończyła się, jak się skończyło. Myślę, że gra też na sztucznym boisku przy pustych trybunach, a kibice za prętami, to też nie była atmosfera grania. Myślę, że też z tego trzeba wyciągnąć wnioski i już zacząć rundę następną na tutaj starym boisku w Włocłavii, że myślę, że i więcej ludzi będzie przychodziło, będzie inna atmosfera i zawodnicy mogą w tym momencie liczyć na coś więcej.
Czy według trenera jakieś duże będą zmiany podług minionego sezonu na następny? Kadrowe chodzi.
Myślę, że nie, bo Włocławia, tak jak podkreślam, nie potrzebuje dużo zmian. Dzisiaj największym problemem to są piłkarze Lecha Rypin, którzy są wypożyczeni do czerwca. Nie wiadomo, jak się potoczą ich losy z tego względu, że sam działacze Lecha też jeszcze nie wiedzą, co będzie. Ja z kolei uważam, że chciałbym, żeby jak najwięcej zawodników z tej kadry, która w tej chwili jest we Włocłavii, żeby została. Na przykład ostatniego meczu z Lubaniem, kiedy zdecydowałem się na grę 8 zawodnikami urodzonymi w latach 90. Było widać, że ci zawodnicy no, ze sobą przebywają, trenują. No i sam wynik, i może tam powiedzmy, to rzadko, żeby ktoś strzelał 11 bramek, ale akcje i zespół pokazał, że chcą dalej grać. Przed nimi powiedzmy jest przyszłość. Myślę, że przyszłość Włocłavii to właśnie młodzież podparta dwoma, trzema zawodnikami doświadczonymi.
Dzisiaj odbył się test mecz. Zagrali zawodnicy testowani, którzy w przeszłości występowali, starsi, młodsi, również też we Włocłavii, a także nowi. Czy ktoś w tym spotkaniu przypadł panu do gustu?
Czy powiem tak, że naprawdę bardzo pożyteczny sprawdzian z tego względu, rzadko się zdarza, żeby w takim test meczu, w którym wystąpiło 9 zawodników z zewnątrz, którzy powiedzmy zgłaszają akcję z gry we Włocłavii, żeby tak grali. Naprawdę tutaj nie chcę nikogo specjalnie wyróżniać, chociaż ja patrzałem pod kątem potrzeb Włocłavii w tej chwili, ale 3-4 zawodników myślę, że z tego może zostać tutaj we Włocłavii, bo to są to zawodnicy, powiedzmy, że i doświadczeni, i młodsi, którzy naprawdę no zrobili wrażenie na mnie i myślę, że jeżeli kluby dogadają się, to będzie to wzmocnienie na dzisiaj i na przyszłość, bo to są też, mówię, młodzi zawodnicy, którzy no naprawdę fajnie w piłkę grają, wiedzą, o co chodzi i sam wynik też, powiedzmy, że dzisiaj 4-4, bardzo fajny, ładne akcje i z jednej, i z drugiej strony, duże zaangażowanie. No zobaczymy, czas pokaże, ilu tych zawodników zostanie, ale myślę, że 4 lipca jak zaczniemy grać, to po spotkaniu z prezesem czy z zarządem Włocłavii na pewno ja kilka nazwisk rzucę z tego dzisiejszego meczu, no i zostaną.
No właśnie, wspomniał Pan o dacie 4 lipca, to znaczy, że to pierwszy dzień zajęć do nowego sezonu, tak?
Po tym dzisiejszym meczu mamy jeszcze jutro zajęcia, w sobotę gramy ostatni mecz i rozjeżdżamy się na urlopy. 4 lipca rozpoczynamy przygotowania do rundy jesiennej.
Ile sparingów rozegra zespół w przygotowaniach? Czy znani są już też rywale jacyś?
Znaczy w tej chwili, znaczy się już wstępnie rozmawialiśmy, na pewno 7, mogę powiedzieć na sposób, że 7 zaczniemy od razu z mocnym przeciwnikiem, z Unią Solec, która awansowała do trzeciej ligi i potem sukcesywnie będziemy grać środa, sobota do początku sierpnia.
Nie obawia się Pan, że teraz przyszły sezon będzie trudniejszy dla zespołu z Włocławka, no bo jednak zaawansowały do czwartej ligi dwa zespoły bydgoskie, spadło też kilka zespołów z trzeciej ligi, chyba będzie o niebo mocniejsza ta liga.
Znaczy ja uważam, że bardzo atrakcyjne zapowiada się rozgrywki czwartoligowe, bo tak jak pan powiedział, że Zawisza druga Bydgoszcz na pewno będzie mocna, Polonia Bydgoska, Mień Lipno przecież też zespół z tradycjami, zespoły, które spadły z trzeciej ligi, Unia Janikowo, Notecianka Pakość, Wiktoria Koronowa. Naprawdę ciekawe zespoły, myślę, że ciekawe rozgrywki, ale im więcej właśnie zespołów będzie takich mocniejszych i których celem będzie gra o te wyższe cele, no to łatwiej będzie osiągać pewne wyniki, pewne cele, bo dlatego, że no w tej chwili to była czołówka 3-4 zespoły i dużo zespołów broniących się, a ta przyszły ten sezon zapowiada się niezwykle ciekawie, trudne, no i myślę, że atrakcyjne dla kibiców.
Na koniec, w sobotę Polska-Czechy.
No,
Jaki wytypuje Pan wynik?
bardzo trudno. No, serce mówi, by chciało, żeby wygrać, żeby wyjść historycznie z grupy Mistrzostw Europy, bo na pewno mistrzostwa będą ciekawsze, jeżeli będą grać Polacy. Jeżeli zagrają Polacy z takim zębem jak z Rosją wczoraj, myślę, że wygrają i przejdą.
A finał?
No, finał to raczej myślę, że to jest wewnętrzna taka sprawa takich zespołów jak Hiszpania, jak Niemcy. Ja dzisiaj uważam, że bardzo ważny mecz dla końcowej niejako układu to jest mecz dzisiaj Holandia-Niemcy, bo jeden z moich faworytów, bo myślę, że Holandia należy do takich zespołów, który przed mistrzostwami swoją grą mógł imponować, ale wpadka z Danią może bardzo drogo ich kosztować. Dzisiaj porażka z Niemcami, nie ma jednego z zespołów, który gra najładniejszą piłkę.
Dziękuję.